No dobra, słuchajcie, mam smutną informację. No niestety, Galaxy Note zakończyło swój żywot. Ta seria smartfonów nie będzie już kontynuowana. Samsung stwierdził, że po prostu... No właśnie, co stwierdził i dlaczego Galaxy Note już w przyszłym roku nie będzie i Galaxy Note dwadzieścia był ostatnim smartfonem serii Galaxy Note? O tym w dzisiejszym odcinku na kanale TechnoStrefa. Ja jestem Szakal i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zanim zaczniemy, to pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby nie przegapić wszystkich nadchodzących materiałów, a teraz będzie ich sporo, będziemy między innymi mówić o prezentach świątecznych i jak się nie nadziać na dziwne sklepowe okazje, które wcale okazjami nie są. Natomiast mam dla Was jeszcze taką prośbę, żebyście zostawili łapkę w górę i komentarz pod tym filmem zasięgowy, bo ostatnio YouTube znowu tutaj niestety nas traktuje bardzo źle i nam obcina zasięgi, także koniecznie zostawiajcie łapkę i komentarz, a my przechodzimy już do tematu odcinka, czyli dlaczego Galaxy Note już nie będzie, nie będzie Galaxy Note'a. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Na początek trochę historii. Cofnijmy się do roku dwa tysiące jedenastego, czyli do praktycznych początków smartfonów, bo tak naprawdę no to kilka lat po pierwszych smartfonach z Androidem, po roku dwa tysiące dziewiątym i wtedy miała miejsce gorąca premiera. Samsung wypuścił na rynek coś naprawdę eksperymentalnego i był to pierwszy smartfon z serii Galaxy Note. Sam miałem być okazję uczestnikiem premier nieco późniejszych, chociażby Galaxy Note trójki, no i te smartfony naprawdę budziły wielkie, wielkie emocje. A dlaczego? Dlatego, że były wielkie. Tak, były wielkie, jako że telefony były wielkie, bo one tak naprawdę rozpoczęły trend tych dużych telefonów, które teraz mamy. Te wszystkie iPhony Maxy i inne dziwne twory to właśnie są zapoczątkowane przez Galaxy Note'a. Wszyscy się śmiali z Galaxy Note'a tak naprawdę pierwszego, mówili, po co komu coś takiego wielkiego. Nawet wtedy na potrzeby tego modelu zostało wynalezione nowe sformułowanie, czyli nie smartfon, nie telefon, a phablet. To nazywało się phabletem. Dzisiaj już tak naprawdę nie rozróżniamy, bo każdy tak naprawdę w kieszeni nosi telewizor. Oprócz mnie, bo ja noszę iPhone'a dwanaście mini, takiego malutkiego telefona, o nim też robiliśmy odcinek. Natomiast Galaxy Note oczywiście e, przeobraził się i stał się swego rodzaju ulepszoną wersją flagowego, flagowego smartfona z linii S, wcześniejszych modeli S, czy teraz S dwadzieścia, kiedy był Galaxy Note dwadzieścia. Ulepszonym modelem, biznesowym modelem, chociaż Samsung trochę zmienił na przestrzeni czasu tę swoją filozofię i modele Note również starał się kierować do młodszych użytkowników jako taki produkt premium, który miał gdzieś tam konkurować oczywiście z iPhone'ami wersji Max, tymi największymi. No i co się okazało? Okazało się, że najwyraźniej Galaxy Note nie przynosił takich rezultatów, jakie oczekiwał Samsung. Niestety, ani jeśli chodzi o sprzedaż najprawdopodobniej, ani jeśli chodzi o jego główną cechę. A jego główną cechą był oczywiście słynny rysik S Pen. Tak naprawdę Note to jest jedyny telefon na rynku, jedyny taki znany telefon na rynku, który po prostu taki rysik na pokładzie miał. No i Samsung też się co roku chwalił tym rysikiem. On był do pisania, on był do, jako pilot Bluetooth do robienia zdjęć, czy nagrywania filmów, do sterowania smartfonem. Tak naprawdę tych funkcjonalności co roku było coraz więcej. Różne ciekawe sformułowania dotyczące rysika się pojawiały, innowacje takie jak superkondensator, czyli nowa, czy nowoczesna bateria, która tak naprawdę taką nowoczesną baterią nie była. Ale słuchajcie, no niestety okazało się najprawdopodobniej, że ludzie, którzy kupowali Galaxy Note'a, z tego rysika nie korzystali. Samsung w oprogramowaniu miał zaimplementowany taki skrypt, który zliczał po prostu ilość wyjęć i włożeń tego rysika i najprawdopodobniej stwierdzili, że po prostu ludzie nie robią tego wcale tak często, w związku z czym tak naprawdę tego rysika nie potrzebują. No i w tym momencie zeszło się to również z premierą najnowszych, najbardziej innowacyjnych telefonów, tych telefonów premium Samsunga, czyli serią Z, a zatem Z Foldem i Z Flipem. No bo wcześniej to Galaxy Note miał miano, miał tą koronę, miał to berło najbardziej premium, najbardziej prestiżowego telefonu Samsunga. No teraz oczywiście to wszystko przeszło na te elastyczne telefony, te składane smartfony z elastycznymi ekranami. No i już pewnie domyślacie się, o co chodzi. Samsung zrezygnował z Note'a, dlatego że po prostu chce teraz przerzucić swoją wagę tych urządzeń właśnie na tę serię Z ze składanymi ekranami, z elastycznymi ekranami. Dwa, Samsung też na tych telefonach zdecydowanie więcej zarabia, no bo ich ceny odbiegają jeszcze wyżej, pomimo że Note też jest oczywiście bardzo drogi, to ceny tych smartfonów z serii Z odbiegają jeszcze, jeszcze wyżej i lądują gdzieś tam na najwyższych szczytach sklepowych gór cenowych. <laughs> Także no tutaj nie ma co się dziwić Samsungowi. No i co się teraz wydarzy? Słuchajcie, wydarzy się najprawdopodobniej to, że Galaxy S dwadzieścia jeden, czyli smartfony, które będą miały premierę w przyszłym roku, notabene wyciekła nawet ich specyfikacja prawdopodobna, już w styczniu zresztą o tym też materiał robiliśmy, jest tutaj w karcie. No i te smartfony będą miały wsparcie dla oczywiście rysika. Natomiast no, okaże się, że ten rysik nie będzie miał swojego slotu, tylko będzie sprzedawany osobno, pewnie na jakiś magnes przyczepiany do tych telefonów, w związku z czym nie będzie to totalnie wygodne i raczej tym bardziej nikt tego nie będzie używał. Natomiast plotki mówią o tym, że przyszłoroczne smartfony z serii Z, i tutaj uwaga, pojawi się nowy model Z Fold F E, czyli tańsza wersja, najtańsza wersja tego składanego smartfona, który ma otworzyć elastyczne ekrany dla ludzi, którzy nie mogą wydać tak dużej ilości pieniędzy na telefon, to będzie również tańsza wersja takiego smartfona dla nich, nowoczesnego. No i tutaj plotki mówią o tym, że w tych nowych telefonach składanych ma być slot na rysik, tak samo jak slot był w Galaxy Note. No i tak to wszystko będzie wyglądać, jak się domyślacie, premiera serii S cały czas na początku roku, natomiast w sierpniu, tak jak to byliśmy przyzwyczajeni do premier Galaxy Note'ów, teraz będą premiery nowych telefonów z serii Z, czyli Z Fold i Z Flip i Z Fold F E, czyli ta tańsza wersja. Tak samo zresztą jak w tym roku mieliśmy serię S dwadzieścia F E, w przyszłym roku również mamy mieć premierę wersji S dwadzieścia jeden F E, czyli Samsung trochę poszedł tutaj w stronę Apple'a, czyli będzie robił flagowe modele, no oraz tańsze wersje swoich flagowych modeli, które po prostu nie będą aż tak odbiegać od tych dużo droższych telefonów, czyli na przykład zamiast szklanych plecków będą miały plastikowe plecki, ale cały czas bardzo wydajny procesor. Także reasumując, no niestety R I P, Requiescat in pace Galaxy Note. Galaxy Note dwadzieścia był ostatnim telefonem z tej jakże bardzo symbolicznej serii telefonów, która zapoczątkowała ten trend wielkich, noszenia wielkich telewizorów w kieszeniach. Ja tego, tego trendu fanem nie jestem, ale szanuję, że Samsung coś takiego zrobił i Samsung tak naprawdę zmienił cały rynek. Także jeżeli macie Galaxy Note dwadzieścia albo akurat planujecie kupić, to jest to dobry moment, ponieważ być może w przyszłym roku te telefony trochę zyskają na cenie, jeśli będą w stanie kolekcjonerskim, jeżeli ktoś będzie takie, taki po prostu telefon chciał mieć, a po prostu kolejnego już na rynku nie będzie. Może inny producent wejdzie w tę niszę, chociaż wątpię, bo do tej pory nikt inny nie pojawił się z takim telefonem z rysikiem. No ale cóż, dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, co wy sądzicie o Galaxy Note, czy wy też uważacie go za takiego ojca chrzestnego dużych telefonów, czy uważacie, że te rysiki w ogóle były przydatne, nie były przydatne, czy właśnie, nie wiem, byliście posiadaczami Galaxy Note'a lub mieliście zamiar kupić względem serii S dwadzieścia, czyli zamiast S dwadzieścia chcieliście kupić Note dwadzieścia. Koniecznie piszcie w komentarzach pod tym filmem. Mi jest oczywiście osobiście trochę smutno, no ale co poradzić, Samsung ma taką filozofię, taką strategię. Czy to im wyjdzie na plus, czy na minus? Nie wiem, nie wiem, czy jeszcze rynek jest gotowy na to, żeby każdy w kieszeni, tak jak osoby miały Galaxy Note dwadzieścia, teraz będą miały składany telefon. Czy są jeszcze na to gotowi ludzie, ale tak samo, czy jest jeszcze na to gotowa technologia, czy ona jest na tyle użyteczna, na tyle wytrzymała, żeby to robić i na tyle oczywiście oferująca odpowiedni stosunek jakości do ceny. Na te pytania prawdopodobnie Samsung będzie próbował odpowiedzieć się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Miejmy nadzieję, że będzie on nieco lepszy niż na szczęście dobiegający końca dwa tysiące dwudziesty. Szybko przeleciał i mam nadzieję, że tak równie szybko zostanie zapomniany. A to by było na tyle oczywiście w tym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Jeżeli Wam się podobał, to zostawiajcie łapki w górę, komentujcie poniżej oraz subskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych materiałów, a także wpadajcie do naszego Instagrama, bo tam niedługo konkurs. Konkurs na telefon, na smartfona i to nie na taniego smartfona, więc obserwujcie koniecznie naszego Instagrama, bo już niedługo tam konkurs ogłaszamy. A e, druga sprawa to nasza strona technostrefa kropka com, gdzie takie różne ciekawe newsy ze świata I T i nie tylko są w formie pisanej oczywiście i na bieżąco tam również polecam zaglądać, bo można dowiedzieć się naprawdę ciekawych rzeczy. Chociażby na przykład sprawdzić najnowsze promocje w elektromarketach, w sklepach online. Ja się z Wami żegnam, mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!